Was serdecznie na kanale O Zapachu Słońca, czyli Życie z przestrzeni serca, gdzie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co jem na surowej diecie. Oczywiście jest to jeden jakiś przykładowy dzień, to nie jest, że jem codziennie to samo. I jeszcze taki jesienny film w wersji surowej postaram Wam się też tutaj na kanał wrzucić, jakby ku inspiracji. Natomiast to, co zobaczycie dzisiaj, jest jakby sklejką tego, moją propozycją, moją inspiracją, co można jeść jesienią na surowo. W surowej diecie w ogóle niesamowite jest to, że jest po prostu taka różnorodność. Naprawdę nie znam innego sposobu odżywiania, który różniłby się tak bardzo w zależności od pór roku. Kiedy bazujesz tylko na dietę na surowych roślinach, to naprawdę spektrum tego, co jesz każdą porą roku, jest po prostu totalnie odjechane, bo to jest zupełnie co innego. Zresztą na moim kanale macie foodbooki od wiosny przez lato i teraz do jesieni, to możecie widzieć, jak to wygląda. Jeśli chodzi o ten kanał, to pamiętajcie, że dając łapki w górę, komentując ten film, udostępniając go na swojej tablicy, pomagacie mi zwiększać zasięgi, docierać do coraz to większej ilości osób, żeby szerzyć to światełko w świat. Pamiętajcie, że YouTube jest taką drugą moją platformą, główną platformą internetową, na której ja działam. To jest Facebook, jest też Instagram i jest jeszcze Rawstacja, ale to jest zupełnie co innego. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki Wam i do zobaczenia.
Na śniadanie zapraszam Was do sadu na jabłkową ucztę. I naprawdę polecam każdemu z Was zbierać dzikie owoce. One rosną dosłownie wszędzie, nawet jeśli mieszkacie w dużych miastach typu Warszawa. Polecam Wam też dać posty, na przykład na Facebooka, na grupy typu Spotted, bo mnóstwo ludzi po prostu nie używa owoców, które ma w ogródku i one gniją. Ja do takich ludzi po prostu pukam i zbieram sobie te owoce. Ten sad, w którym teraz jestem, to jest sad niedaleko mojego domu. On jest obok firmy, która kompletnie z niego nie korzysta, po prostu kupiła działkę, gdzie już był sad, więc już drugi rok z rzędu zbieram sobie te jabłka. Oprócz kilku zjedzonych jabłek w sadzie, bo zawsze kiedy zbieram, to po prostu też jem, bo one są przepyszne. Z takich jabłek robię sok. Ja nie lubię soku z samych jabłek, to znaczy nic do niego nie mam, on jest po prostu pyszny. Natomiast dla mnie jabłko po prostu idealnie komponuje się z zielonymi dodatkami, takimi jak seler naciowy czy Tak naprawdę każdy rodzaj sałaty, każdy rodzaj zieleniny możesz dać. Ja używam tutaj 2 pęczków zielonej pietruszki i taki sok właśnie tylko z jabłek, z pietruszki jest naprawdę pyszny. Polecam dodać też cytryny lub imbiru. I jeśli chodzi o sok na śniadanie, to z reguły piję takiego soku około litr. Jeśli jest to sok warzywny, to nawet do 2 litrów na śniadanie potrafi wpaść. I następnym posiłkiem jest mango, które pokazuję Wam nie bez powodu, ponieważ wielokrotnie pytaliście mnie, jak zrobić mango jeża. Dlatego pokazuję Wam bardzo dokładnie, jak ja nacinam mango, jakie rodzaje można robić. Można robić bardziej gęstą tą szachownicę lub mniej. Wszystko widzicie na dołączonym wideo. Natomiast jeśli chodzi o wybór dojrzałego mango, pamiętaj, że musi być przede wszystkim duże i musi mieć ciepłe kolory skórki, czyli to jest pomarańczowy, czerwony i żółty. Taki kolor bordowo-zielony mango nie nadaje się do jedzenia. Jeśli chodzi o odmianę, to polecam Wam tylko i wyłącznie odmianę Osten jeść w Polsce. Teraz w październiku jest co roku sezon, więc na promocjach są. Więc warto właśnie ten jesienny czas raz w roku wykorzystać na pojedzenie naprawdę dobrego, dojrzałego i słodkiego mango. Najlepsze jest takie, z któremu z dzióbka na górze jeszcze leje się ten słodki syropik, to już wiesz, że naprawdę jest idealne.
No i na kolację taki standard, czyli u mnie jest to zawsze, może nie zawsze, ale przeważnie jest to albo miska zieleniny, albo właśnie jest to miska taka warzywna i tym razem tutaj będę używać głównie marchewek i buraków. Ja kupuję je na targu od gospodarza, są ekologiczne. Do tego dzikie jabłka, które również sama zbierałam. No i takie dodatki typu kiełki, cebula, papryka, również pestki dyni, sezam. I tutaj chciałabym podkreślić, że nie wiem dokładnie, ile czego użyłam. Daj tyle, ile ty chcesz, ile ty potrzebujesz. Tak na oko u mnie były to 3 marchewki, 2 buraki i chyba 2 jabłka, plus dodatki, które zobaczysz, jak tutaj kroję, przyrządzam. Jako dressingu tutaj surówki użyłam oliwy oraz soku z połówki cytryny. Może być to też limonka, pamiętaj. Jeśli chodzi o oliwę, dałam więcej niż tutaj będziesz widzieć, ponieważ po skosztowaniu stwierdziłam, że po prostu jest za mało. Jeśli chodzi o przyprawy, dałam do niej sól, pieprz, paprykę słodką, chili i kurkumę. Też świetnie sprawdzają się zioła typu bazylia, majeranek, oregano. Pamiętaj, że to jest dla Ciebie, to ma Tobie smakować, więc ja tylko pokazuję Ci to, jak ja jem, moją propozycję, a wierzę, że zainspirujesz się i stworzysz swoją super idealną wersję warzywnej surówki kolacyjnej. Także dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym.